Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Ja chcę się ścigać! Ścigamy się do drzwi!
Kto się ściga? Uwaga! Ty!
Pierwszy!
Pierwszy! O, tor wyścigowy!
O, tor wyścigowy! Ja jestem niebieskim!
A ja czerwonym! Ja będę tym żółtym! Ścigamy się, dobra?
Ścigamy się, hurra!
Ścigamy się! Hurra!
Mamo, dasz znak do startu?
Proszę bardzo. Ale ja też się ścigam.
Ty nie możesz, nie ma dla ciebie samochodu.
Tak, to prawda. Ale jeśli polecę śmigłowcem, będę pierwsza.
Gdzie jest meta?
Przy tamtym znaku z kwiatkiem. Widzicie go?
Widzimy!
Widzimy!
No to do niego, zgoda?
Zgoda!
Zgoda!
Do startu gotowi? Raz, dwa, trzy!
O, hej, zaraz! Popatrzcie tam! Czy to jest to, o czym myślę?
Słyszę dźwięk silników.
Jakby to były prawdziwe wyścigówki. O, mamo, możemy tam pójść popatrzeć?
Pod warunkiem, że jeszcze zabierzecie ze sobą śmigłowiec. Na miejsca! Gotowi! Start!
Gazu! Szybciej, szybciej! <laughs> Wygram! O.
No proszę, to tor dla gokartów.
Pozwolisz nam na nich trochę pojeździć? Proszę, mamo, prosimy!
No dobrze, ale najpierw każdy z was musi mi pokazać swoje prawo jazdy.
O, co takiego?
Co? Co?
<laughs> Jesteście rozczarowani? Ja tylko żartowałam. Żeby jeździć na gokartach, wcale niepotrzebne jest prawo jazdy.
Nie, ojej, to dobrze.
To możemy iść?
Tak, idźcie.
Dzięki, mamo!
Co zobaczyłeś?
O, o,
Zapraszamy do naszego niezwykłego skateparku. Spróbujcie szczęścia na torach, a wkrótce zostaniecie prawdziwymi mistrzami deski.
Jejku, widzieliście, co oni potrafią?
rany, niesamowite.
O, ja też bym tak chciał skakać.
Ja też.
Nie mogę się doczekać jazdy. Teraz nasza kolej.
Chodźmy. O, naprawdę przejedziemy się gokartami. Nie mogę w to uwierzyć.
Ja też nie. Możemy wejść, nasza kolej.
Hurra!
Juhu! O, o, przepraszam pana.
Może pan nam pomóc?
Chcemy pojeździć na gokartach.
Mhm, oczywiście, ale najpierw muszę was zmierzyć, czy jesteście dość wysocy, żeby je prowadzić.
Jakiego trzeba być wzrostu?
Trzeba dosięgnąć do czerwonej kreski.
O. Och, ja nie jestem taka duża. Dlaczego trzeba mieć taki wzrost?
Żebyśmy byli pewni, że dosięgasz do pedałów. Inaczej jest to niebezpieczne. No tak, jesteście za mali. Nie dosięgnęlibyście do pedałów, gdyby trzeba było zwolnić. <laughs> Rozumiecie już?
O, to nie fair.
Daj, ja spróbuję.
Za mały. <laughs> Niezła sztuczka, skarbie. Widzę, że się starasz, ale nic z tego.
A.
O, Bali, nie przejmuj się. Ja jestem najwyższy. No i co?
Ale na gokarty za niski. <laughs> Przykro mi, dzieciaki.
Dzisiaj ja, ja będę pierwszy. Dlaczego tak musi być? Tak chciałem pojeździć. Dlaczego nam małym nic nie wolno? Nic a nic.
Ja też chciałem spróbować, jak się kieruje gokartem.
Oj, dzieci, mnie też jest bardzo przykro. Ale nie martwcie się. Szybko rośniecie i ani się obejrzycie, jak będziecie tu szaleć do woli. Słuchajcie, kto idzie na lody?
Ja chcę lody, tak!
Bali, ty nie chcesz lodów?
Ja tylko chcę jeździć na gokartach.
Nasz autobus. Wszyscy na pokład. Bali, smutno mi, kiedy ty jesteś smutna. Jak byłam w twoim wieku, chciałam przejechać się kolejką górską, ale byłam za niska. Wiesz, jak wtedy rozpaczałam? Mama powiedziała, żebym była cierpliwa. Kiedy urosłam, mogłam jeździć na wszystkim.
Mm, tak, ale ja nie chcę czekać, aż będę duży. Ja teraz chcę jeździć na gokartach.
O, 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 nie uda mi się. O,
O!
o, o, dobrze ci idzie.
Dziękuję, przyjaciele nazywają mnie Wrotka. A ty jak masz na imię?
Bali.
Cześć, Bali.
Słuchaj, nauczysz mnie, jak to się robi?
Jeździłeś już kiedyś na wrotkach?
E, no pewnie, wiele razy. Przecież jestem już duży.
No, to pokaż, co potrafisz.
<laughs> Jasne? O, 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 u, e, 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 o, przepraszam.
Mm.
E, e, a!
<laughs> Bali, przyznaj się, pierwszy raz masz wrotki na nogach.
A tak. Miałem zamiar zrobić to samo, co ty.
W końcu ci się uda, ale musisz bardzo dużo ćwiczyć.
Chciałbym, ale to jest dla mnie o wiele za wysokie.
Nie szkodzi. Chodź ze mną.
O.
Teraz uważaj, włóż z powrotem swoje buty.
Dobrze.
Aha, tak jest.
I co dalej?
Teraz chodź ze mną i rób to, co ja. Naprzód ruszaj, czas na start. Jesteś super, to nie żart. Przed siebie spójrz i ruszaj w przód. Czas ruszyć już, podjąć trud. Złap równowagę i pędź, starannie stawiaj obie stopy. Twój cel przed oczami gdzieś jest, więc nie oglądaj się za siebie. Naprzód ruszaj, czas na start. Jesteś super, to nie żart. Przed siebie spójrz i ruszaj w przód. Czas ruszyć już, podjąć trud. Teraz ostrożnie w tył zwrot, kierunek obierz w drugą stronę. Fik-mik, wykonaj ten skok i pod stopami poczuj grunt. Naprzód ruszaj, czas na start. Jesteś super, to nie żart. Przed siebie spójrz i ruszaj w przód. Czas ruszyć już, podjąć trud. <laughs> Byłeś świetny.
<laughs> To było niesamowite.
<laughs> I o to chodzi, żeby się dobrze bawić. Kiedy będziesz starszy, zrobisz to wszystko na wrotkach.
Za chwilę wysiadamy. To nasz przystanek.
O, ale tu bałagan.
Hej, cześć dzieciaki.
Cześć, Lea.
I jak było? Dobrze się dzisiaj bawiliście?
Mm, nie bardzo, bo nie mogliśmy pojeździć na gokartach.
Pan od gokartów nas zmierzył i powiedział, że jesteśmy na nie za mali.
O, no to pewnie było wam przykro.
Mhm.
Hej, wiecie co? Już wiem, jak możemy się ścigać samochodami. Zrobimy je sobie.
Tylko ja.
E, tatusiu, możemy wziąć te pudełka?
E, tak, oczywiście. Bierzcie wszystkie.
Dziękuję.
Proszę bardzo, synku. Gotowe. Sznurek przeciągnięty?
A!
Powinno być dobrze.
Mm. Mamo, zobacz! Jestem najlepszym kierowcą w całym wyścigu!
Poczekaj, zaraz cię dogonię.
Ostatnie okrążenie.
Uwaga, meta! Kto będzie pierwszy? Jest! Brawo!
O, ja wygrałem! <laughs> Nie, bo ja! <laughs> Zapytajmy mamę!
Każdy z was wygrał. Mieliście dobry czas.
Hip, hip, hurra!
Hej, poczekajcie, to nie koniec. Będę się z wami ścigał. Ja też mam szybką wyścigówkę. <laughs>
<laughs> No nie wiem, bo twoja wyścigówka chyba się rozpada.
O, o.
Tato, bo ty chyba jesteś za duży.
Hmm, racja, synku. <laughs>
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Dorota Brewińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Agnieszka Czekańska, Tomasz Kozłowicz, Anna Apostolakis, Dorota Lanton, Monika Wierzbicka i inni.